Proszę Państwa, witam bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj pogadamy o grach w następujący sposób. Kontrowersyjne zamknięcie Humble Games, czy AI zabiera pracę artystom, Call of Duty wygenerowane skiny i jak Cities Skylines pomogło w nowym projekcie obwodnicy krakowskiej. To są, proszę Państwa, takie bardzo luźne tematy i pomyślałem sobie, może dzisiaj nie ma o czym opowiadać, nie ma żadnej sensacji, ale uznałem, cholera, warto omawiać te rzeczy, nawet jeżeli nie są przesadnie interesujące. Jeżeli się zdarzy coś sensacyjnego, to oczywiście o tym opowiem, a jeżeli nie ma nic sensacyjnego, to dlaczego nie opowiadać o takich rzeczach, które są trochę luźniejsze, a także dotyczą gamingu. Jako że, proszę Państwa, w niedalekiej przyszłości wyjeżdżam na dłuższy czas, to tego przeglądu wiadomości gamingowych nie będzie, ale na pewno będę robił to już teraz regularnie, bo już mam taki tryb pracy, który mi bardzo odpowiada. Nie wszystkie rzeczy, które poruszam, są super ciekawe aktualnie, na przykład te dzisiejsze, ale i tak uważam, że warte opowiedzenia. Więc jeżeli ktoś lubi sobie spędzić czas na moim gadulstwie związanym z grami, to proszę bardzo. Super, w końcu będzie przerwa od Rika. No, dziękuję bardzo. No. Ach, bardzo miło usłyszeć przed wyjazdem, nareszcie przerwa od ciebie. <laughs> Okej, dobrze, wracajmy do tematu. Proszę Państwa. Kontrowersyjne zwolnienia w Humble Games. Państwo na pewno kojarzą Humble Games, chociaż na pewno Państwo kojarzą Humble Bundle, bo to jest taka charytatywna paczka z grami, za które płacicie niewiele, dostajecie dużo gier, a to jest przeznaczone na cele charytatywne i to jest często organizowana akcja. I otóż w tym Humble Bundle było takie wewnętrzne studio, które zajmowało się grami i wydawaniem gier. I przytoczę Państwu tę konkretną historię. Humble Games było wewnętrznym oddziałem firmy Humble Bundle. Zajmowali się oni wydawaniem gier niezależnych, takich jak Unpacking, Signalis czy Ring of Pain. Z mediów społecznościowych pracowników możemy się dowiedzieć, że cały 36-osobowy zespół został zwolniony, a studio zakończyło swoją działalność. No nie jest to pierwsze studio, które kończy działalność, ale z reguły do tej pory mieliśmy do czynienia ze studiami, które robiło gry. To jest studio, które gry wydawało. Unpacking to fajna gra, to prawda, ja grałem w Unpacking i w zasadzie moja córka grała w Unpacking, ja jej pomagałem. Bardzo przyjemna taka gra, w której młody człowiek zmienia pokoje na skutek tego, że staje się coraz większym człowiekiem i w tym pokoju trzeba się rozpakować. I no bardzo sympatyczne, no takie bardzo chilloutowe. Kolejny rok, kolejne zwolnienia. Dzisiaj jest ostatni dzień mój i mojego zespołu w Humble Games. Miliarderzy i CEO osiągają rekordowe zyski kosztem pracowników. Komentuje sprawę starsza specjalistka QA Emily Keefe.
No to jest taka sytuacja, w której zespół nie przynoszący zysków rezygnuje się ze współpracy z takim zespołem. No i oczywiście można mieć takie poczucie, że bogaci są bogaci, a ja jestem biedny. Ale ta prawidłowość dotyczy każdej możliwej branży, nie tylko gier. To nie jest coś, co należy pochwalać, no ale jest to już znormalizowane do tego stopnia, że nie jest to jakaś niespodzianka. Z reguły ludzie, którzy tracą pracę, miliarderami nie są. Więc to nie jest sytuacja wyjątkowa. No i trzeba jakby jakkolwiek współczuję wszystkim tym, którzy tracą pracę. Jeżeli pracujesz w instytucji, która nie przynosi zysków, albo zyski są niezauważalne dla dużej firmy, no to niestety tak to się wydarzy. No i tyle. I tak się działo od zawsze. No chyba że pracowałeś dla siebie na swój własny rachunek, no to coś innego, ale... Więc z jednej strony mam taką wyrozumiałość wobec tego, że pracownicy są rozżaleni, no ale z drugiej strony też jestem zaskoczony, że jest to dla kogokolwiek niespodzianka. Serwis Game Developer informuje nas natomiast, że z oświadczenia, które wystosowało Humble Bundle, wynika, że studio nie zostaje zamknięte, a przechodzi restrukturyzację. No to już jest inna kwestia, bo restrukturyzacja też jest naturalnym sposobem działania firmy. O ile jest to prawda, rzecz jasna. Jak podaje serwis Aftermath Site, Steve Horowitz, prezes działu technologii i zakupów firmy Ziff Davis, która jest właścicielem Humble Bundle, podzielił się powodami zwolnień. Jako przyczyny wskazał zbyt duże opóźnienia oraz rosnące koszty. Wspomina, że próbowano dwukrotnie sprzedać Humble Games, ale żadna z prób nie stworzyła realnej oferty. Postanowiono więc zwolnić pracowników, a pozostałe aktywne projekty przekazać zewnętrznej firmie The Powell Group. Byli pracownicy wyrazili swoje oburzenie, twierdząc, że to, co przekazuje firma, jest kłamstwem oraz próbą załagodzenia sytuacji. Ziff próbuje wmówić, że jest to restrukturyzacja, aby zachować twarz, ale to kłamstwo, mówi jeden z byłych pracowników Humble Games. Ja trochę nie rozumiem tej całej sytuacji. To jest też tak, że może jest jakiś taki system myślenia dzisiaj, że wielka korporacja ma obowiązek roztaczać parasol bezpieczeństwa nad swoimi pracownikami. I być może to by było właściwe i dobre, ale jak do tej pory to działało w ten sposób, że jeżeli pracownicy generują koszty, a nie przynoszą zysków, to się ich zwalnia i to jest, no taka jest rzeczywistość. Nie? Ja też nie chcę atakować ludzi, którzy się żalą, że stracili pracę na Twitterze czy na Xie, ale jest to dla mnie pewną niespodzianką, że tutaj taki solidarny protest przeciwko temu, że zostali wyrzuceni. Jeżeli firma nie zarabia, no to zwalnia pracowników. To nie jest dobrze, no ale to też trudno mi tutaj wzbudzić w sobie jakieś ogromne współczucie i zrozumienie dla tej sytuacji. Pojawiają się również zarzuty manipulacji i wygenerowania oświadczenia firmy przez AI, czemu firma stanowczo zaprzecza i daje znać, że na ten moment wstrzymuje się z dalszym komentarzem odnośnie sprawy. W tego typu sytuacjach zawsze jest... Być może ktoś jest bardziej winny, ktoś jest mniej winny.
No pracodawca musi mieć prawo do zwolnienia pracowników. To zawsze tak działało i zawsze tak będzie działało. Ja takie mam wrażenie, że w tych komunikatach od pracowników jest takie przypuszczenie, że oni zarabiają miliardy, jeszcze nas zwalniają, powinni oddać swoje pieniądze, żebyśmy my też mieli pieniądze. Niby racjonalna potrzeba, ale tak to nie działa. No tak kapitalizm nie działa. Rzućmy sobie okiem dalej. Ja nie wiem, czy moja ocena jest tutaj trafna tej konkretnej sytuacji. Ale tyle osób straciło pracę, że to już może też nie robi wrażenia. Może to też się trochę znormalizowało, już nie generuje to takiego współczucia jak na początku. Może ja też się trochę przyzwyczaiłem do tej sytuacji. Czy AI zabierze pracę artystom? Nowe skiny w Call of Duty mogą być wygenerowane przez AI. Ho! No to będzie problem, o którym będziemy wielokrotnie mówili. Call of Duty Modern Warfare 3 to najnowsza odsłona gier z tej serii. Pierwszoosobowy shooter od wydawcy Activision miał swoją premierę 10 listopada 2023 i nie do końca przypadł graczom do gustu, na co wskazują mieszane opinie na platformie Steam. To znacie Państwo tę historię, to jest taki projekt, który został wypuszczony na szybko, jeszcze chyba przed sprzedażą Activision Blizzard Microsoftowi i no to było niedopracowane, niedokończone i w zasadzie rzuciło kiepskie światło na całą serię. Ale też wielu graczy Call of Duty niespecjalnie traktuje poważnie te kampanie, więc to było mało kontentu za sporą cenę i ludzie są oburzeni i wyrażają to oburzenie w sposób trafny na Steamie. Jak podaje serwis Wired, Activision Blizzard miało rozpocząć korzystanie ze sztucznej inteligencji na początku 2023, a pod koniec roku miał zostać sprzedany pierwszy zestaw skinów wygenerowany przez AI. Mowa to o zestawie Yokai's Wrath, który kosztował około $15, oferując przy tym różne przedmioty. No to jest taka historia, proszę Państwa, że wszystkie te wielkie firmy będą inwestować w AI bardzo mocno i będą inwestować w AI kosztem pracowników, dlatego że każda firma to robi i na górze będzie ten, kto zrobi to najlepiej. Więc pracownicy stają się tutaj, to jest kolejna taka historia trochę podobna do poprzedniej, chociaż to wzbudza moje odrobinę większe emocje, bo w ramach tego wyścigu technologicznego po prostu szkodzi się ludziom, którzy pracują i wykorzystuje się ich pracę czasami w sposób nielegalny, ale ciężko to udowodnić. Ale to też trzeba się pogodzić, że tego rozwoju AI w tym zakresie już nic nie powstrzyma, ponieważ konkurencja jest zbyt duża. Wszystkim zależy na tym, żeby mieć jak najlepsze AI i to nie tylko dotyczy branży tworzenia gier, ale każdej możliwej, czy wyszukiwania rzeczy w internecie. W każdym możliwym miejscu AI przejmuje kontrolę i okazuje się być skuteczniejsze i tańsze niż ludzie. I to jest problem, z którym cała ludzkość się będzie musiała zmierzyć prędzej czy później. No ale to takie jednostkowe przypadki można sobie tu oceniać indywidualnie. Niedobrze się dzieje, że tak się dzieje.
Wired zwraca uwagę, że Microsoft po przejęciu Activision Blizzard zwolnił około 1900 pracowników, zaraz po tym, gdy zestaw ten trafił do sprzedaży. W raporcie zarzucono firmie, że praca artystów 2D zostaje zastąpiona przez sztuczną inteligencję. Wielu artystów 2D zostało zwolnionych, przekazał anonimowy artysta Activision. Pozostali artyści koncepcyjni zostali zmuszeni do wykorzystania sztucznej inteligencji w swojej pracy. To jest jeszcze pół biedy, bo będą specjaliści od obsługi tego AI i oni zawsze znajdą pracę. To jest, ja to powtarzałem w wielu sytuacjach, niezależnie od tego, jaką pracę macie, czym się zajmujecie albo czym chcecie się zajmować w przyszłości, to bierzcie pod uwagę, jakie są narzędzia AI, które ułatwiają waszą pracę i które mogą powodować, że wasza praca będzie skuteczniejsza. Bo to jest też tak, że z jednej strony jest taki głęboki protest, zwłaszcza artystów, grafików, że nasza praca jest wykorzystywana nielegalnie, że jest wykorzystywana jako baza danych do nauki AI i to są uwagi bardzo, bardzo słuszne, ale trzeba się do tego zaadoptować, bo tam są gigantyczne pieniądze i jak są gigantyczne pieniądze, to nie ma mowy o sprawiedliwości. Interesy wielkich korporacji, których stać na drogich prawników, zawsze, zawsze zwyciężą w tej sytuacji, więc musisz, jakkolwiek by to wstręt w tobie nie powodowało, musisz nauczyć się wykorzystywać narzędzie AI, żeby być konkurencyjny na rynku pracy. I to nie wiem, czy to jest taka zimna bardzo opinia, ale no niestety, bo to ja jakby też czytam sobie opinie ludzi na Xie, na Twitterze na temat wykorzystania AI i graficy, którzy zaczynają się posługiwać AI, są bardzo przez środowisko krytykowani. Ale oni jako jedyni być może rozumieją, że jeżeli chcą nadal być grafikami, to muszą wykorzystywać AI, muszą się uczyć. Więc z jednej strony możesz swój warsztat taki artystyczny trenować tak jak zawsze, ale dodatkowo warto mieć opanowane te narzędzia, które wspierają twoją pracę, bo inni będą wykorzystywać te narzędzia i nawet ktoś, kto jest gorszym grafikiem od ciebie, ale lepiej obsługuje AI, będzie dużo skuteczniejszy i dużo bardziej konkurencyjny na rynku pracy. No i to jest tak trochę walka z falą, ogromną falą, która nadchodzi i no ludzie choćby nie wiem, jak się trzymali razem, no to tego nie powstrzymają, tak uważam. Ale może wydarzy się coś innego po drodze. Wykorzystanie sztucznej inteligencji spotyka się z ogromną krytyką z wielu stron. Mimo tego producenci są ku temu bardzo przekonani oraz planują używanie takich rozwiązań. Jakiś czas temu słyszeliśmy pogłoski, że Microsoft tworzy AI bota, który będzie obsługiwał wsparcie techniczne oraz rozwiązywał problemy graczy. Wiecie, jakbym sobie tak miał poszukać przykładu podobnych sytuacji, bo jakby w historii ludzkości jest wiele takich momentów, w których nowe rozwiązania technologiczne pozbawiały ludzi pracy. I to się wydarza właściwie cyklicznie, cały czas. Ale ostatnia taka historia, która z AI związana nie jest, ale jest trochę związana z rozwojem technologii, to dotyczy Ubera. Pamiętacie, jak ogromny był spór między taksówkarzami a Uberem?
I ostatecznie to, co zwycięża, to no, taksówkarze nikt specjalnie nie lubił. To jest zupełnie inna historia i to trochę niezależnie od tego, ale zwycięża usługa, która jest korzystniejsza dla odbiorcy. Uber nie wygrał dlatego, że dla ludzi pracujących w Uberze to było lepsze rozwiązanie, tylko dlatego, że dla klientów było to tańsze i lepsze rozwiązanie. I jeżeli AI będzie w stanie generować obrazy szybciej, lepiej i gracze będą dostawali więcej gier dobrej jakości, jakość to jest zupełnie odrębna sprawa, o tym można by dyskutować bardzo długo, ale odłóżmy ten temat akurat na bok. Jeżeli gracze będą zadowoleni z produktu wytwarzanego w ten sposób, to ten produkt będzie wytwarzany w ten sposób, bo oni są ostatecznym odbiorcą, klientem, oni za to płacą. Więc no, to jest po raz kolejny pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze. Tutaj nie ma moralności i nikt nie będzie o tę moralność walczył. Poza ludźmi, którzy będą cierpieli z tego powodu, będą tracili pracę. Tymczasem szef produkcji PlayStation, Asad Qizilbash, to bardzo trudne, proszę Państwa, nazwiska, Asad, nazywajmy go dla ułatwienia. Twierdzi, że wykorzystanie sztucznej inteligencji w grach jest bardzo ważne dla nowych generacji graczy, którzy poszukują personalizacji we wszystkim. Tu dla przykładu podał adaptujące się niegrywalne postacie, których interakcja będzie zależała od zachowania gracza. No to jest taka... To jeżeli ludzie wewnątrz tego studia próbują uzasadnić wykorzystanie sztucznej inteligencji w ten sposób, to ja nie do końca mam zaufanie. Oni przede wszystkim czują tutaj łatwy sposób na zarabianie pieniędzy i na wyciąganie pieniędzy od graczy. No tutaj raczej nie sądzę, żeby jakieś wyższe przesłanki grały rolę. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o kasę, ale to jest wystarczająco silna motywacja, żeby zmienić świat. Takie tematy, powiedziałbym, niepokojące dzisiaj. City Skylines przysłużyło się do zmian w budowie obwodnicy. No to może jeden pozytywny wątek dzisiaj. Nowy projekt oficjalnie zaakceptowany. W maju 2022 roku na kanale Autostrady Polska pojawił się film zwracający uwagę na wady w planowanej obwodnicy Krakowa, a konkretnie węzła Kraków-Mistrzejowice. O Jezu, jak dobrze, że ktoś gry do tego wykorzystuje. Ja czasami jak jadę przez Wrocław, Wrocław jest ostatnio zakorkowany bardzo mocno. Teraz wakacje to jest akurat luźnie, ale w roku szkolnym od września powiedzmy do czerwca jest masakra we Wrocławiu. I jak patrzę na niektóre rozwiązania, to mam wrażenie, że nikt wprowadzając te rozwiązania nie próbował czegokolwiek przeliczyć. Bo dosyć łatwo jest ocenić, ile samochodów przejeżdża przez daną drogę w określonych odstępach czasu, w określonych godzinach, w określonych porach roku i niezwykle łatwo byłoby wyliczyć, jak będzie się zachowywało jakieś zwężenie, jeżeli wiemy, ile osób jedzie w daną stronę. I czasami realizują jakieś takie rozwiązania komunikacyjne, które w ogóle nie mają sensu i w ogóle nie działają. Już po wprowadzeniu nie działają. No ale to pewnie wynika z tego, że nie każdy przykłada się do swojej pracy.
I fajnie by było mieć takie narzędzia, które są w stanie to bardzo łatwo sprawdzić. I być może do tego są programy do symulowania tego. Tak, zgadza się, są programy do symulowania tego, ale mam wrażenie, że albo one źle działają, albo nie są we właściwy sposób wykorzystywane. No i tutaj AI na pewno przychodzi z pomocą, bo będzie w stanie przeanalizować to dosyć dokładnie. Nawet jak się trafi urzędnik, któremu się nie chce czegoś zrobić, albo nie chce mu się wykonać dobrze swojej pracy, no to on ostatecznie może napisać do AI: ej, słuchaj, sprawdź to, czy to rozwiązanie będzie miało sens, tu są dane. No i taki urzędnik nie będzie musiał pracować, więc jego niewiedza albo jego lenistwo nie będzie tutaj czynnikiem. Ale na razie mówimy o zastosowaniu Cities Skylines w rozwiązaniu tego problemu i mam nadzieję, że chodzi o pierwszą część gry, bo druga jest podobno fatalna. Autor, używając popularnego City Buildera Cities Skylines od studia Colossal Order, zaprezentował działanie pierwotnego projektu, który jak się okazało powoduje kilka problemów. Głównymi zarzutami były niska przepustowość ruchu przez niepotrzebnie rozdzielone na pojedyncze pasy, wymuszanie częstych zmian pasa, co zwiększa ryzyko kolizji, nieaktualne dane dotyczące gęstości ruchu, które znacznie wpłyną na efektywność obwodnicy. To jest w ogóle fajna, fajna opcja, że w przypadku Cities Skylines, na ile to jest rzetelne w kwestii oceny ruchu, to trudno powiedzieć, natomiast jest bardzo rzetelne w kwestii nabrania dystansu do problemu, bo jeżeli patrzymy na jakieś rozwiązanie komunikacyjne, to raczej patrzymy w bardzo wąskim zakresie. Natomiast Cities Skylines pozwala nam odsunąć ten widok, tak dosłownie jak i w przenośni, i spojrzeć na to, jaka jest szersza perspektywa. I jeżeli faktycznie można wykorzystać tę grę, żeby zwrócić uwagę na potencjalne problemy, no to to już jest wystarczająco dobre narzędzie. Bo tu nie chodzi o to, że nie mamy narzędzi, żeby rozwiązywać te problemy albo przewidywać te problemy, tylko czasami brakuje motywacji, żeby te narzędzia wykorzystać. Więc ktoś może w grze zaprojektować podobne skrzyżowanie i pokazać, ej, słuchajcie, tutaj coś może się nie zadziałać. I ludzie, by przekonać na przykład mieszkańców miasta do tego rozwiązania, muszą sięgnąć po jakieś przykłady, które są kontrargumentami dla tego potencjalnie niewłaściwego działania skrzyżowania, czy tam jakiegoś tam problemu komunikacyjnego. Więc no, to jest motywacja, żeby zastosować te poważne narzędzia, bo to jest to, o czym mówiłem wcześniej, że w moim mniemaniu jadąc przez Wrocław mam wrażenie, że nikt w ogóle uwagi nie poświęca do przewidywania potencjalnych problemów. Film zwrócił uwagę Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, która postanowiła zlecić analizę Politechnice Krakowskiej. O, okej. Jak się okazało, pierwotny projekt rzeczywiście miał dosyć istotne wady. W wyniku tych działań władze Krakowa zdecydowały się na zmiany w projekcie węzła. To jest w ogóle interesujące, że prewencyjnie się nie zleca tego typu analiz. Więc w zasadzie co robiła Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, jeżeli uznali, że ten projekt jest właściwy? Nie dokonali tego sprawdzenia? Czy być może narzędzia, którymi się posługują, nie są wystarczająco skuteczne i musieli sięgnąć po wsparcie Politechniki Krakowskiej?
Bo piszecie mi o tym, że są narzędzia do symulowania tego typu rzeczy, ale najwyraźniej te narzędzia są dużo mniej skuteczne niż Politechnika Krakowska. Co w zasadzie ma sens, prawda? Ale każda taka zmiana powinna być przepuszczana przez najlepsze możliwe instytucje, które to posprawdzają. Bo jak już zbudujesz coś takiego i wydasz pieniądze i okazuje się potem, że to nie działa, no to zmarnowane pieniądze i jeszcze pogorszona sytuacja ludzi, którzy mieli się poruszać po tym mieście. 23 lipca na kanale Autostrady Polska pojawił się nowy film, w którym autor informuje, że kilka dni temu uzyskano zezwolenie na realizację nowego projektu i prezentuje zmiany, które w nim zaszły, oczywiście używając do tego Cities Skylines. Autor przedstawia, jak modyfikacje projektu, takie jak poszerzenie trasy oraz eliminacja przeplatania się potoków, rozwiązuje pierwotne problemy, dzięki którym zwiększy się bezpieczeństwo i komfort kierowców. O, w ogóle fajnie byłoby obejrzeć ten film. Konrad, który mi wykonuje research w tym zakresie, powinien mi te linki podrzucać, bo to można by sobie luźno obejrzeć gdzieś tam przy jakiejś okazji, jak już znamy tę historię. Ale takie to, proszę Państwa, dzisiaj informacje gamingowe, takie powiedziałbym mało gamingowe w znakomitym stopniu. Takie trudne, szczerze mówiąc, informacje dla mnie, bo trudno mi ocenić rynek pracy z perspektywy chłopa, którym ja jestem, który zawsze pracował tylko i wyłącznie dla siebie. Jakby rozumiem to, jak działają gigantyczne korporacje, w jaki sposób generują pieniądze i w jaki sposób zmniejszają potencjalne straty i nie jest to przesadnie przyjazne dla ludzi, ale to jest często jest dla mnie zbyt duży dystans, no bo nigdy nie pracowałem dla kogoś, zawsze pracowałem tylko i wyłącznie dla siebie. Podobnie jest z kwestią AI. To jest coś, co ja mogę oceniać z dystansu i właściwie jedyne, co robię, to staram się w jakiś sposób wykorzystywać AI w swojej pracy i szukać narzędzi, które moją pracę mogą ulepszyć i ułatwić. I ludzie, którzy ze mną pracują, też w zasadzie jakby na dzień dobry informuję, jakie są narzędzia AI, które mogą ułatwić ich pracę i dzięki temu ułatwić także mi pracę. Więc nawet w mojej pracy, gdzie pracuję sam dla siebie, no też się wykorzystuje AI już i cały czas przyglądam się nowym narzędziom. No żeby mnie ktoś nie zastąpił zaraz, bo to łatwo, nie? Jak ktoś będzie lepiej wykorzystywał. To jest też tak, że ja myślę, że ten temat można by zamknąć takim stwierdzeniem, że nawet jeżeli robisz coś dobrze, to przyjdzie za chwilę ktoś, kto robi rzeczy równie dobrze jak ty, ale lepiej wykorzystuje AI i nie będziesz miał z nim absolutnie żadnych szans. Nawet powiedziałbym, że może być ktoś, kto robi rzeczy gorzej od ciebie, ale sprawniej się posługuje AI i to będzie brzmiało i wyglądało dużo, dużo lepiej. Więc no nie ma wyjścia. Chcesz przetrwać na tym rynku pracy, no to musisz mieć to opanowane. Musisz wiedzieć przynajmniej, co się dzieje. No i tyle, proszę Państwa. Pozdrawiam serdecznie wszystkich fanów opowieści gamingowych. Chociaż dzisiaj, jak powiedziałem, nie tak do końca gamingowo było.